I witam Was, kochani. Ciągle mówię o filozofiach. Wejdźmy na moment w epokę oświecenia. I tu mamy sporo tych filozofii, wybiorę te najważniejsze. Oczywiście racjonalizm, czyli filozofia zakładająca, że jedynym narzędziem poznania świata jest rozum. Jedynym. To za mało. Ratio z łaciny znaczy rozum. To jest ta najważniejsza filozofia, ale zaraz za nią empiryzm, czyli też filozofia zakładająca, że jedynym narzędziem poznania świata jest doświadczenie. Zewnętrzne, czyli przygody, <laughs> wewnętrzne, czyli refleksje. No cóż, tutaj Johna Locke'a może przypomnę, bo tam to Kartezjusz, wiecie. Myślę, więc jestem, cogito ergo sum, to powiedział Kartezjusz i to nie jest związane z racjonalizmem. A teraz John Locke. On wymyślił, że rodzimy się jako tabula rasa, <laughs> czyli tak naprawdę e, dopiero życie coś na nas zapisuje, tabula rasa, czyli pusta karta, pusta tablica po łacinie. E, to miało wtedy sens, bo ludzie wierzyli w błękitną krew na przykład, w to, że jak ktoś się rodzi w rodzinie arystokratycznej, to wszystko <laughs> będzie miał usłane różami, i, a jak jest chłopem, no to niestety nie. Co prawda geny mamy, tak? Myślę, że do końca tabulą rasą nie jesteśmy, ale zostawmy to. Tam ocenę. Przejdźmy do optymizmu. Podoba mi się. Optymizm zakłada, że, że świat idzie z postępem, że się zmienia na lepsze, że cywilizacja się rozwija i cóż, raczej to jest prawda, jak sądzę. Przejdźmy do pikanterii. Libertynizm, o matko. Czyli w imię wolności jednostki odrzuca się nawet zasady moralne, wszystko, czyli wolność ponad wszystko nie jest to dobre. Libertyni byli cyniczni. Na przykład Marquis de Sade, możecie o nim poczytać albo pooglądać różne e, filmy, powstało ich sporo. E, dalej, deizm i ateizm. No, ateizm nie będę mówiła, co to jest, bo każdy wie, więc banałów e, e, nie wypowiem, e, ale deizm zakładał, <laughs> może trochę trudniejszy jest, podobny, e, że Bóg stworzył świat, ale nie ingeruje w rzeczywistość i jest jak taki zegarmistrz, który nakręca zegar i zostawia go samemu sobie. A więc cyniczny, zimny. Takiego Boga mamy, co ciekawe, w wielkiej improwizacji Adama Mickiewicza albo w hymnach Kasprowicza.
Władca taki na tronie przysypuje sobie piach w klepsydrze, tak to tam widzę w tym Święty Boże, Święty Mocny, w tym hymnie. Dalej jeszcze pomyślę nad tym oświeceniem humanitaryzm, czyli przekonanie, że każdy człowiek, niezależny od, niezależnie od warstwy, do jakiej należy, zasługuje na godne życie. To ważne. I myślę, że też <laughs> cały czas aktualne. Wtedy też się już pojawia utylitaryzm, czyli pragnienie takiego szczęścia. Tak naprawdę to dominuje dopiero, dopiero w, w pozytywizmie. Niech pomyślę, co jeszcze z tym oświeceniem. To chyba raczej wszystkie oświeceniowe filozofie takie ważne, które przyszły mi do głowy. Zrobię mały przeskok do romantyzmu. Tutaj nie wiem do końca, czy to są filozofie. Coś na pewno związanego z, z filozofią, jakieś teorie. Na przykład mesjanizm, prometeizm, wallenrodyzm, winkelriedyzm, takie rzeczy. Prometeizm, połączenie buntu z męczenictwem od Prometeusza, tego przykutego do skał Kaukazu, umęczonego za to, że, że pomagał ludziom. Tutaj mamy też prometeizm u Mickiewicza, wielkiej improwizacji. Mesjanizm, przekonanie, że Polska jest Chrystusem narodów. Też wymyślił to Mickiewicz w widzeniu księdza Piotra, przedstawił w trzeciej części Dziadów. Winkelriedyzm, przez E w środku się pisze, od Arnolda Winkelrieda, rycerza średniowiecznego, który żył w Szwajcarii, obronił swoją ojczyznę, pozwalając wbić dzidy w swoje piersi. To jest postawa <laughs> właśnie poświęcenia dla ojczyzny, dla ogółu, dla społeczeństwa, co ma nie, niby zmienić bieg historii. I taką postawę przyjmuje Kordian Juliusza Słowackiego. Pewnie nie znacie, ale ws- e, wspomnę na, na wszelki wypadek. Wallenrodyzm. Działanie za pomocą fałszywej maski, czyli mm, zdrady fałszu, spisku, e, szpiegostwo, konspiracja, takie rzeczy, makiawelizm, odrzucenie zasad etycznych w imię dobra ojczyzny. Taką postawę przyjmuje Konrad Wallenrod Mickiewicza w utworze pod tytułem Konrad e, Wallenrod. Też pewnie nie znacie, ale może niektórzy są e, zainteresowani.
To tak pokrótce o tych polskich nurtach, powiedzmy, filozoficznych z epoki romantyzmu. To się przydaje. A potem przejdę do pozytywizmu, ale za moment. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w następnych filmach i buziaki.